Masz podpisaną umowę z instalatorem na wymianę źródła ciepła z dotacją, a nasze urządzenia przypadły Ci do gustu? Powiedz swojemu instalatorowi o Grupie Berski. Możemy nawiązać współpracę i dostarczyć Wam najlepsze urządzenia dostępne na rynku. W naszej ofercie znajdziecie unikatowe, jedyne w swoim rodzaju kotły na drewno i pelet, jak również kotły typu Slim, również z automatycznym odpopielaniem, gdzie nie znajdziecie tego u nikogo innego. Pompy ciepła z czynnikiem R290. Jedyne, niepowtarzalne, najlepsze na rynku, dostępne od ręki. Również kotły budżetowe, czyli jedne z tańszych na rynku, kotły peletowe, automatyczne. Mogą się Państwo skontaktować z nami telefonicznie, jak również zapraszamy do naszej siedziby. A nasz telefon znajdziecie na naszej stronie www.berski.pl. Zapraszamy serdecznie.